W Stalowej Woli przy ulicy Kwiatkowskiego trwa budowa wyczekiwanego od wielu lat hospicjum wraz z poradnią medycyny paliatywnej. Przy udziale wielu gości, złożeniu podpisów pod aktem erekcyjnym dokonano uroczystego wmurowania kamienia węgielnego pod budowę placówki. Obiekt zapewni pacjentom najwyższą jakość życia, będzie wsparciem nie tylko dla chorych, ale również dla ich bliskich oraz wszystkich zaangażowanych w opiekę, podkreślał prezydent Lucjusz Nadbereżny.
Stalowa Wola mogłaby mieć 5 mostów, mogłaby mieć akwaparki, mogłaby mieć najnowocześniejsze szkoły, przedszkola, parki. Mogłaby być tutaj kopalnia złota i wszystko, czego możemy sobie wymarzyć. Ale jeżeli miasto Stalowa Wola nie miałoby hospicjum, hospicjum zbudowanego na fundamencie miłości, to nie byłoby to wszystko inne nic warte. Dlatego dzisiaj z pełną satysfakcją spotykamy się już na bardzo zaawansowanej budowie bardzo nowoczesnego budynku hospicjum stacjonarnego wraz z poradnią medycyny paliatywnej.
Budowa hospicjum była możliwa dzięki środkom z Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych.
I Stalowa Wola jako samorząd skorzystała z ogromnych środków, bo otrzymaliśmy 15 milionów, a koszt całej tej budowy to jest 27 milionów. I dziękuję wszystkim osobom, które przyczyniły się do powstania tego hospicjum. Dziękuję pani senator Janinie Sagatowskiej, dziękuję panu ministrowi Rafałowi Weberowi, osobom, które w Warszawie dbają o to, aby te fundusze rządowe płynęły do Stalowej Woli.
Symboliczne statuetki i podziękowania wszystkim, którzy przyczynili się do powstania budynku, wręczył prezydent Lucjusz Nadbereżny.
Cieszę się głównie dlatego, że w naszym wspaniałym mieście, panie prezydencie, panie przewodniczący Rady, w sposób znakomity największe prawo człowieka, prawo ludzkości, jakim jest prawo miłości, zostaje wpisywane dzień po dniu w życie naszego miasta.
Dlatego cieszę się bardzo, że w naszym mieście, że w Stalowej Woli z inicjatywy pana prezydenta Lucjusza Nadbereżnego powstaje to hospicjum jako miejsce profesjonalnej opieki, ale też miejsce uczuć, miłości, wrażliwości, empatii, których odbiorcami będą podopieczni.
Hospicjum zlokalizowane jest w bezpośrednim sąsiedztwie ambulatorium. Będzie dysponować 14 pokojami dwuosobowymi wyposażonymi w łazienki, własną kuchnią z zapleczem oraz pokojami gościnnymi z łazienkami dla bliskich i rodzin pacjentów. Będzie też kaplica i świetlica. Aparatura medyczna umożliwiać będzie całodobowe monitorowanie stanu podopiecznych. W projektowaniu obiektu ogromną rolę odegrała współpraca z hospicjum w Pucku, uznawanym za jedno z najlepszych w kraju.
Jesteśmy dumni, że możemy tutaj z Państwem dzisiaj być i cieszymy się, że pan prezydent Stalowej Woli, jak i również pani pełnomocnik hospicjum chcą skorzystać z naszego doświadczenia. Proszę pamiętać, że Puckie Hospicjum powstało z potrzeby serca. Na czele stowarzyszenia stanął ksiądz Jan Kaczkowski. Wtedy nie wiedzieliśmy, co znaczy opieka paliatywna, nie wiedzieliśmy, czym wypełnia się hospicjum. Dzisiaj po 19 latach codziennej pracy z pacjentami w hospicjum stacjonarnym, domowym, ale też radząc w poradni medycyny paliatywnej, znamy potrzeby pacjentów i ich bliskich. Dlatego tutaj dzisiaj jesteśmy.
Budynek będzie spełniał wysokie standardy w zakresie energooszczędności oraz dostępności dla osób niepełnosprawnych. O najwyższe standardy Stalowowolskiego Hospicjum dba grupa pracowników Urzędu Miasta na czele z powołanym przez prezydenta pełnomocnikiem.
Wyjątkowość naszego hospicjum będzie polegała na tym, że zarówno personel, jak i wolontariusze będą się wsłuchiwać w indywidualne potrzeby swoich podopiecznych, jak również potrzeby ich bliskich, którzy towarzyszą w tym trudnym ich momencie. Chcemy, abyśmy byli w stanie spełniać ostatnie marzenia naszych podopiecznych, tak jak te marzenia spełniane są w Puckim Hospicjum. Myślę, że to będzie ta szczególna cecha, czy ten szczególny dar, który będziemy mogli zaoferować naszym pacjentom.
Z myślą o chorych w budynku zaplanowano sale terapeutyczne. Duże przeszklenia i tarasy umożliwią kontakt z przyrodą. Znajdzie się także poradnia medycyny paliatywnej otwarta dla wszystkich osób potrzebujących, z trzema gabinetami lekarskimi, gabinetem zabiegowym i do rehabilitacji. To ważne, bo rocznie w Polsce na raka umiera 100 tysięcy osób.
Statystyki są zatrważające niestety. Notujemy z roku na rok coraz wyższy wzrost zachorowań na choroby nowotworowe i są to ludzie młodzi, ludzie w kwiecie wieku. Nie są to ludzie, większość nie stanowią ludzie starsi, tak? To są ludzie, którzy mają 50 parę, 60 parę lat.
Wydarzeniu towarzyszyła zainaugurowana przez prezydenta Lucjusza Nadbereżnego konferencja programowa pod nazwą Hospicjum znaczy miłość, podczas której przedstawiono potrzeby opieki paliatywnej na terenie Stalowej Woli oraz przykłady dobrych praktyk z utworzonego przez księdza Jana Kaczkowskiego hospicjum w Pucku.
Znałam księdza osobiście i stąd moja obecność w ogóle w hospicjum. To on mnie, że tak powiem, <laughs> wciągnął w to miejsce i jego największym przesłaniem było zmniejszanie tego cierpienia, pokazanie, że kres życia to nie jest śmierć, to nie jest coś tragicznego. To każdą chwilę tego czasu, tego kresu życia możemy my jako ludzie w różny sposób, te właśnie interdyscyplinarne zespoły możemy łagodzić i możemy spowodować, że to będzie płynne przejście, jak Jan używał słowa, do innej rzeczywistości.
Choć trwa jeszcze budowa Stalowowolskiego Hospicjum, już podejmowane są pierwsze inicjatywy osób prywatnych, by powołać fundację wspierającą codzienną pracę placówki.
Fundacja to ma być miejsce, które otworzy taką przestrzeń do prowadzenia działań wolontarystycznych, będzie też przestrzenią do prowadzenia działań edukacyjnych, do otwierania grup wsparcia dla osób w chorobie, dla dzieci po stracie, dla osób w żałobie, ale też będzie takim miejscem, taką organizacją, która też będzie prowadzić działania fundraisingowe na rzecz wsparcia hospicjum w Stalowej Woli.
Oddane już niebawem do użytku hospicjum będzie klamrą zamykającą potrzeby wszystkich mieszkańców Stalowej Woli, od najmłodszych do najstarszych, w tym tych najbardziej chorych i potrzebujących.